No to zaczynamy test Octavii jeden sześć T D I sto piętnaście koni z D S G siedmiobiegowym. Z tego, co zaobserwowałem w ciągu tych, e, pięciuset pięćdziesięciu kilometrów, które przejechałem tym samochodem, to fakt odnośnie skrzyni D S G siedem, skrzyni suchej D Q dwieście. Ona bardzo przyjemnie chodzi do tych, mm, prędkości, mm, sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, tak jak jeździmy drogą ekspresową po mieście. Skrzynia jest szybka, nie ma tendencji do utrzymywania zbyt niskich obrotów. Tak jak widzicie, jest teraz tysiąc dwieście pięćdziesiąt, ale on się nie męczy, on sobie spokojnie jedzie. Nie, nie odczuwam, żeby, żeby on był jakiś przyduszony. Ma piąty bieg w, te, w tej chwili zapięty. tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tysiąc trzysta obrotów, jedzie sobie spokojnie. Także w takiej jeździe miejskiej bardzo dobrze się spisuje. E, w jeździe mieszanej, pozamiejskiej również. Mm, na autostradzie, no to wyjedziemy za chwilę na autostradę, to zobaczycie, no to wtedy tylko przy dłuższej jeździe buczy, ale tak to daje sobie radę, e, bardzo dzielnie. Ten kon-, ten konkretny egzemplarz, e, nie zużywa oleju, e, to znaczy nie widać ubytków w ciągu trzydziestu tysięcy kilometrów, czyli tego interwału long life, nie widać ubytków oleju, co bardzo dobrze o nim świadczy. Przebieg samochodu to sześćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. Komfort, zdążyłem się do tego przyzwyczaić w poprzedniej Octavii, ale bardzo ceniłem. To jest wygodny samochód, wygodny dla rodziny. Można bez problemu osoby wyższe usadowić na tylnej kanapie. Nie ma kłopotu. Zużycie paliwa to jest cztery siedem, no tak średnio pięć cztery, tak jak mam tutaj od tankowania pięć cztery, pięćset pięćdziesiąt kilometrów. W tej chwili trzymam nogę na hamulcu i ciach, puszczam gaz. Momentalnie rusza. Mamy zielone światło, on momentalnie rusza. Nie ma, ym, chwili zawahania, to znaczy to, to zawahanie jest, y, znikome. W porównaniu do mokrej skrzyni przy normie Euro sześć D w Octavii czwórce.
To ta reakcja jest bardzo szybka. Owszem, później te biegi przełożenia są krótkie, ponieważ on musi wachlować. Ona tak w trybie miejskim fajnie sobie przekłada te biegi. Biegi są krótkie, przełożenia są krótkie. W jeździe takiej codziennej, kiedy nie musimy się tak bardzo spieszyć, normalnie przyspieszamy w taki delikatny, płynny sposób. To jest naturalne, całkiem fajnie przekłada. No szybko można zauważyć, że te przełożenia są krótkie, no bo mamy czwórkę, czterdzieści cztery kilometry na godzinę, czwarty bieg. Pod pięćdziesiąt to już jest piątka, pięćdziesiąt trzy to już jest szóstka. Ale ani przez moment nie dusi go. I trójka, on wtedy tak podkręcając wyje, jak tak chcemy bardziej w miarę normalny sposób przyspieszyć, ale przy takiej delikatnym przyspieszaniu to jest całkiem przyjemne. Zauważyłem, że w tych silnikach jeden sześć, niezależnie z jakiej grupy on pochodzi, z jakiego, od jakiego producenta, to generalnie przełożenia są krótsze i prędkość sto czterdzieści kilometrów na godzinę osiągana na najwyższym przełożeniu skutkuje obrotami w okolicach dwa i pół tysiąca. Także tutaj jest te dwa sześćset, więc to mieści się w tej, w tej średniej. Określany ten silnik jest jako um, konstrukcja z downsizingu, ponieważ dla tego, mm, dla tej pojemności to jest, to jest mały silnik. Ale dzielnie sobie daje radę, samochód waży tysiąc dwieście trzydzieści kilogramów, nie czuć, żeby był taki, e, ospały, natomiast jest to taka odpowiednia waga. Nie jest zbyt ciężki. I start. Stop. No, całkiem sprawnie redukuje, tylko że ciągnie wysoko po obrotach i to nie ma tyle mocy, żeby elastycznością to nadrobić. No i to obroty tak, e, po uszach trochę biją.
I ognia. Nie do dechy, tak spokojnie przyłożyłem. To było mniej niż pół gazu. Fajnie się rozpędza. Spokojnie, tak jak, tak jak mówiłem, na, prywatnie do takiej jazdy taka moc, ten silnik wystarczający. Naprawdę, sprawnie sobie radzi, tylko jeśli już tak, no, jeździ się daleko po tej autostradzie, no to wtedy rzeczywiście dla tego bezpieczeństwa to lepiej, lepiej mieć większą moc. Tutaj miałem teraz tysiąc dwieście obrotów na siódemce, ale tylko delikatnie mm, przycisnąłem na gaz i on momentalnie zmienił. Bardzo szybka reakcja. Em, w mokrej skrzyni przy, przy Euro sześć D to nie jest takie szybkie. To nie jest tak intuicyjne. To była naprawdę szybka reakcja. pięćdziesiąt na godzinę, piąty bieg zapięty, tysiąc czterysta obrotów. Ale nie czuć, żeby się dusił. Tak łagodnie, gładko jedzie. Tak, całkiem fajnie, przyjemnie. Najważniejsze jest to, że ta skrzynia nie ma tak, e, ogromnego, no, ogromnej bezwładności, jak w przypadku tej, z którą ja mam do czynienia. I tutaj będzie z tempomatu do dziewięćdziesięciu. Start. Stop. Jedziemy na piątce, tryb sport pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, start. Stop. Generalnie z tej piątki nie ma wielkiej różnicy, czy, czy on się zbiera w trybie sport, czy w trybie drive. Ja jakiejś różnicy nie widzę. No, zobaczymy pięćdziesiąt do stu czterdziestu, jak sytuacja będzie wyglądała na pasie. Tryb drive, D i puściutko. trzy, dwa, jeden, start. Pięknie się ułożyło. Puściutko z tyłu, można jechać. Stop. Mamy sto czterdzieści. Daje radę. I start. Stop.
Jeśli byłby to dla mnie prywatnie samochód, to jak najbardziej. To jest fajny, rodzinny samochód. Może akurat kombi nie jest mi potrzebny, bo jeździłem tyle lat liftbackiem i szczerze mówiąc nie brakowało mi tej przestrzeni, a to jest kwestia prezencji. Bardziej podoba mi się linia, e, liftbacka niż kombi, ale to de gustibus non disputandum est, jak mawiali starożytni. Ja prywatnie nie wiem, czy byłbym tak odważny, żeby zdecydować się na skrzynię D S G suchą, bo mimo wszystko słyszy się negatywne odpowiedzi, że ja wiem, że to generalnie negatywne wypowiedzi są głośne i, i, i ten szum medialny jest bardziej donoś-, do-, doniosły. Wydaje się, że jest go więcej niż w rzeczywistości, natomiast jest wiele negatywnych op-, opinii o tym, że, e, ta sucha skrzynia generalnie wytrzymuje w granicach stu tysięcy, stu czterdziestu. No nie wiem, sam nigdy nie sprawdziłem. Ciekaw jestem, jak to, jak to wygląda, ale są osoby, które, e, doświadczyły złego ze strony suchej skrzyni D S G, ale to też jazda jaź-, jeździe nie jest równa, bo jeśli to jest jazda miejska i ten, ta skrzynia będzie, e, przerzucała biegi góra, dół, góra, dół non-stop i nie będzie tego biegu utrzymanego, tak jak tutaj jest wbita siódemka, jedziemy piętnaście dwadzieścia kilometrów na tej, na tej siódemce. No, w poprzedniej Octavii to tak, tak miałem, zapiąłem szóstkę na autostradzie, to jechało się dziesiątki kilometrów, e, właściwie bez, bez zwalniania, no i w efekcie oddałem samochód z przebiegiem sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów i miał jeszcze fabryczne klocki hamulcowe, e, z, na przedniej i tylnej osi, przy czym z przodu był, było około czterech milimetrów bieżnika, natomiast serwisowy mini-, serwisowe minimum to jest trzy milimetry, e, które gwarantują, że klient, e, przejedzie. Oczywiście w zależności od tego, jaki samochód ma przebieg, to oni starają się przewidzieć, czy ten samochód, mm, dojedzie do kolejnych trzydziestu tysięcy, czy nie. W tej chwili już serwisy nie są wykonywane, e, co sztywny okres trzydziestu tysięcy kilometrów, bo na przykład w, e, tej Octavii już będzie, będzie obniżony. Jeżdżąc po mieście muszę przyznać, że lepiej jeździ mi się Z tym silnikiem, z tą skrzynią biegów, niż w Octavii czwórce z mokrą skrzynią. On jest jakiś żwawy i co ważne, przy zjeździe ze stromej górki on redukuje i trzyma. Jak na diesla trzy tysiące obrotów to jest dużo. Przy zjeździe z górki on trzyma te trzy tysiące obrotów, więc nie musimy tak mocno cisnąć na hamulec. A Octavia czwórka rozpędza się z góry, ona tam delikatnie, może dwa tysiące dwieście, dwa, dwa i pół nie dojdzie, to bardzo rzadko. On ma tendencję, żeby jednak um, zmieniać bieg na kolejny, a nie, nie przytrzymywać, nie hamować silnikiem. Także przy takich podjazdach mie- miejskich to jest fajna sprawa. Mamy bardzo przyzwoite zużycie paliwa. pięć i trzy dziesiąte przy teście, a przecież robiłem test elastyczności, przyspieszenia. Bardzo mało to auto pali. Mi w, chyba Octavia czwórka pokazała pięć cztery wtedy, jak test robiłem drogowy, standardowy. Ciach. Już sobie zmienił trójeczka, czwórka. Ale w taki nienachalny sposób. Przede wszystkim nie mam uczucia, że on na siłę wdusza kolejny bieg prawie że przy wolnych obrotach. Nie mam tego, tego uczucia. To jest delikatnie redukuje. Owszem, mokra skrzynia tam. A D S G siedem jest szybsza przy zmianie biegów z manetek niż ta. No ale to by było w zasadzie tyle. <laughs> Z manetek praktycznie bardzo mało korzystam. Pora zakończyć test Octavii. Tutaj jest zjazd do Skoda Hardek Car Service.